Słuchajcie, tak jak my teraz siedzimy, ja siedzę tutaj w merczyku mojego zaprzyjaźnionego zespołu Wczasy, Miłosz siedzi w merczyku związków zawodowych, Trump już wypuścił merczyk po zamachu. Trump wypuścił trampki z flagą Ameryki, ze swoim wizerunkiem, z podniesioną pięścią i z napisem fight, fight, fight i sprzedaje po $300. Więc przepraszam, ale jeżeli już w tym momencie jakby widać, jak niepoważnie sami republikanie i sam Trump traktują ten zamach, to ja w tym momencie no nie mam zamiaru siedzieć i po prostu ronić łez nad majestatem ewentualności bliskiej śmierci, skoro on sam już robi na tym biznes, no.
No tak, Trump w niedzielę poszedł grać w golfa. Dzień po zamachu, oczywiście tutaj można powiedzieć, każdy ma prawo przeżywać traumę w swój sposób i jest to uzasadnione. Natomiast na przykład to, co już wzbudziło dużo większe niezadowolenie czy oburzenie, to w tym zamachu też warto zaznaczyć, zginęła jedna osoba, która brała udział w wiecu, znaczy poza zamachowcem oczywiście, dwie inne zostały ranne.
Tak.
Trump ani nie odwiedził tych osób rannych w szpitalu, ani nie skontaktował się z rodziną tego zmarłego zwolennika Trumpa, tak?
Mhm.
Bo mówimy o osobach, które były na wiecu Trumpa.
Tak. I też już było już wykopane i są ich komentarze na Twitterze tego zmarłego, już widać, jakim on był hardkorowym trumpistą w ogóle.
Tak, i do jego rodziny zadzwonił Joe Biden. Żona zmarłego powiedziała, że ona nie będzie rozmawiać z Bidenem, bo to byłoby kalanie jego pamięci, bo on był hardkorowym trumpistą, więc nigdy by nie chciał, żeby ona rozmawiała z Bidenem po jego śmierci. Natomiast jak została właśnie spytana przez dziennikarzy, czy dzwonił do niej Trump, to powiedziała nie. I to Trump po prostu wyszedł z tego zamachu z takim, no dokładnie to, od czego zaczęliśmy. Tutaj Bóg mnie wybrał, jestem niezniszczalny, fight, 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 kupujcie moje trampki za $300. No w sposób typowy, bezrefleksyjny dla siebie, kompletnie nie biorący pod uwagę, no bo jak też mówimy, jak republikanie mówią, że tutaj to był boski plan, no to też zakładają, że w ramach tego boskiego planu miał zginąć jakby jeden z zwolenników Trumpa, tak?
Tak, takie było założenie, nie jestem pewna.
No to